27 tysięcy złotych dotacji można otrzymać na zakup samochodu elektrycznego. Dzisiaj z moim gościem Dawidem Antczakiem z salonu KIA Nowicki rozmawiamy na temat nowego wsparcia dla rozwoju elektromobilności w Polsce. Kto może otrzymać, na jakich warunkach może otrzymać, jaki jest budżet tego wsparcia w Polsce, na ile samochodów to wystarczy. Jeżeli chcecie się tego dowiedzieć, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, no i oglądajcie nas dalej. Dawid, to jest nasze, mówię, rządowe, kolejne podejście do wsparcia elektromobilności. Wiemy, że ten cel miliona samochodów raczej do 2025 roku będzie nam trudno osiągnąć, bo w tej chwili tych elektryków ile po Polsce jeździ?
Ponad 12 tysięcy.
Więc trochę jeszcze brakuje. Natomiast trzeba przyjąć, że wzrost, jeżeli chodzi o rok do roku, jest duży, bo to jest na poziomie 100-150%. Mamy 1,5 tysiąca ładowarek już ogólnodostępnych, 3000 punktów, więc jakby elektromobilność się rozwija i w tej chwili no, już można powiedzieć całkiem spore wsparcie. Jakbyś dwa słowa na ten temat powiedział, ile można otrzymać, na jakie samochody, co trzeba zrobić i czy każdy może z tego skorzystać.
Zgadza się. W tej chwili maksymalne wsparcie, jakie tutaj rząd proponuje, jest do kwoty 27 tysięcy dla osób indywidualnych, które posiadają kartę dużej rodziny.
Mhm. Dla każdego? Kartę dużej rodziny, ok. Czyli trójka dzieci lub więcej.
Osoby, które nie posiadają... Tak jest, dokładnie. Osoby, które jej nie posiadają, wsparcie jest w kwocie 18 750, co i tak jest tutaj dość sensowną kwotą.
Mhm. 18 750, czyli mniej więcej wartościowo to jest 5, 10, 30% takiego samochodu elektrycznego?
Takiej średniej klasy z tą większą już baterią to będzie w granicach 10-12%.
10-12%, tak? No trzeba tutaj powiedzieć, że koszt eksploatacji takiego samochodu jest zdecydowanie niższy, bo to policzyłeś, ja też liczyłem, mniej więcej za przejechanie 100 km płacimy, korzystając bez fotowoltaiki z gniazdka 6 zł, tak? Więc to też trzeba mieć na uwadze. Ale dobrze, no zdecydowaliśmy się na właśnie samochód elektryczny, hybrydowy, jedno i drugie, czy
Tylko w pełni elektryczny.
w pełni elektryczny. I w jaki sposób możemy skorzystać z tego wsparcia?
Wygląda to tak, że zakupujemy samochód nowy, bądź, co ważne tutaj warto też powiedzieć, może być samochodem używanym, ale używany jego polega na tym, że jest zarejestrowany na dealera bądź importera z przebiegiem nie wyższym niż 50 km.
Aha. Okej, czyli generalnie samochody nowe, tak?
Tak, dokładnie. Następnie po takim zakupie Wypełniamy formularz na stronie Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Mhm.
Składamy tam wszystkie potrzebne dokumenty, podpisujemy regulamin i po prostu czekamy, tak?
Ale niezbędne dokumenty, czyli co? Czyli co, musimy wyłożyć całą kwotę? Najpierw u Was zakupić, jak to wygląda?
Możemy go skredytować, natomiast ten pierwszy wkład, czyli jeżeli mamy kartę dużej rodziny, to te 18 750, bądź jeżeli posiadamy tą kartę dużej rodziny 27 tysięcy, musimy jakby na początku wyłożyć na już ze swoich.
Mhm. No. Ze swoich.
Dokładnie. Pozostałą kwotę możemy skredytować.
A w jaki sposób Wy pomagacie, żeby ktoś nie, jeżeli ktoś nie chce tych 27 czy tam 18 tysięcy wykładać, czy Wy macie jakieś rozwiązanie dla takiej osoby?
No, takiego rozwiązania dla osób indywidualnych w chwili obecnej nie ma, natomiast będzie dla firm.
Aha. No właśnie, bo to też jest istotne, bo powiedzieliśmy sobie, że to są elektryki, kwoty też określiliśmy, ale to są na dzień dzisiejszy tylko osoby fizyczne, tak?
Tak jest.
A co z firmami? No bo wiemy, że 90% nowych samochodów to kupują firmy.
Mhm.
Jak to wygląda? Czy już są sygnały, że zostanie ten zakres rozszerzony?
Znaczy, zalążek programu jest, ponieważ jeszcze oficjalnie tutaj rząd nie ogłosił pełnych warunków tego programu. Z tego tytułu, jak twierdzą, że trwają rozmowy negocjacyjne z bankami, które podpiszą umowę tutaj z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska na finansowanie tych pojazdów i to one będą ubiegały się, czyli te firmy leasingowe, o zwrot tych środków.
Mhm.
Także klient firmowy nie będzie musiał ze swoich tutaj wkładać.
Okej, czyli tak jak w tej chwili leasing, wkładamy jakąś wpłatę własną, a różnicę dostaje bezpośrednio już leasingodawca.
Dokładnie, jakąś wpłatę własną. Tak, ta wpłata własna musi być minimum w takiej wielkości, jakie ma być dofinansowanie. Jeżeli byśmy wzięli mniejszą kwotę, na przykład 10 tysięcy wkładu własnego, to Narodowy Fundusz nam zwróci maksymalnie te 10 tysięcy.
Mhm. Aha, czyli a wiemy, jaka będzie nam maksymalna kwota dla firm? Podobnie jak tutaj?
Jeżeli mówimy o samochodach osobowych, to też będzie do kwoty 27 tysięcy.
Tak.
Jeżeli
Ale tam nie ma, w firmach nie ma wielkich rodzin.
tak zwana kilometrówka, czyli deklarujemy, że minimalny roczny przebieg jest 15 tysięcy kilometrów.
Aha.
Czyli przez 2 lata, właśnie jeszcze
Okej. Maksymalny czy minimalny?
minimalny okres 15 tysięcy kilometrów roczny.
Minimalny, okej, bo powiedziałeś chyba maksymalny. Czyli minimalnie musimy zdeklarować się, że 15 tysięcy tym elektrykiem przejedziemy, żeby dostać maksymalną kwotę. Dobrze to rozumiem?
Tak, dokładnie. I minimum musimy samochód użytkować 2 lata. Czyli musimy mieć minimum 30 tysięcy kilometrów po 2 latach.
Okej. To chyba dla firm akurat nie jest specjalnym wymogiem.
Nie powinno być problemem.
Ale to teraz Bo więcej chyba, czy jeszcze są jakieś informacje dotyczące tej dotacji, no bo proces jest podobny jak w przypadku dotacji na fotowoltaikę Mój Prąd, tak? Czyli kupujemy i zwracamy się o zwrot środków. W przypadku firm musimy jeszcze chwilę zaczekać, wiem mniej więcej, jaka będzie dotacja. Czy coś jeszcze tutaj jest istotnego? Bo wydaje się, że tutaj ten program dosyć prosty jest w swojej budowie.
Dość jest prosty. Jedyną taką rzeczą dodatkową, którą musimy oznakować swój samochód specjalną naklejką, którą musimy wozić 2 lata na samochodzie.
Mhm. Co to za naklejka?
Informacja, że skorzystaliśmy z tego programu Funduszu Ochrony Środowiska i że ten samochód po prostu został współfinansowany właśnie z tych środków.
Aha.
Tak jak to często widzimy na, nie wiem, choćby autobusach elektrycznych, które też tutaj po Ostrowie jeżdżą, tak? Mają też naklejkę, że skorzystały z tych środków.
Okej. A jaki jest w ogóle budżet tego programu?
Cała wartość budżetu jest 500 milionów złotych.
To mniej więcej na ile samochodów starczy według Twoich prognoz, rachunków?
Na około 18 tysięcy samochodów w tej maksymalnej wartości, no ale na pewno część osób nie będzie się łapała na ten wyższy próg, dzięki czemu ta wartość tak jest szacowana na około 20-22 tysiące pojazdów.
Okej. Okej. Czyli jak mamy teraz 12 tysięcy, to możemy oczekiwać, że w ciągu tych 2 lat dobijemy do 40 tysięcy, tak? Czyli ciągle nam jeszcze 960 tysięcy samochodów brakuje do osiągnięcia tego planu, ale ciągle to jest liczba rosnąca. Tu tam czytałem, że w Hiszpanii przeznaczone jest na takie wsparcie 400 milionów euro i chcą mieć w ciągu 2 lat dobić do 250 tysięcy samochodów elektrycznych. I w ogóle działania unijne dosyć mocno będą wspierały rozwój elektromobilności, ale to jakby osobny temat, bo do 2035 roku w ogóle chcą zamienić, żeby zakazać, tak, w jakiś sposób, czy utrudnić ze względu na normy emisyjne sprzedaży samochodów innych niż elektryczne. A teraz takie kluczowe pytanie, jak wygląda wasza flota w tej chwili samochodów elektrycznych?
Dokładnie.
Co jest dostępne, od jakich kwot to się zaczyna? Też mówiłeś, że przygotowujecie na październik premierę kolejnego samochodu, ale co w tej chwili jest dostępne?
Tak. W chwili obecnej mamy dwa samochody w pełni elektryczne. Jest to Kia e-Soul i e-Niro.
Mhm.
Mamy dwie wielkości baterii, albo 40 kWh, albo tą wyższą 64. I taki realny zasięg tych samochodów jest w granicach 450 km.
450 km, tak? Czyli już spokojnie z Kalisza nad morzem
Albo w góry.
albo w góry dojedziemy, tak? Mniej więcej od jakich kwot się zaczynają takie samochody?
Od 140 tysięcy jest tutaj jakby cena katalogowa, zaczyna się.
Cena katalogowa. Jakieś finansowanie Kia ma przygotowane dla osób fizycznych?
Jak najbardziej i też tutaj Kia dodatkowo wspiera osoby, które chcą się jakby przyczynić do obniżenia tej śladu węglowego.
Tak.
I też mamy promocyjny kredyt pół na pół za 0 zł Albo promocyjny leasing 100,01%, czyli praktycznie darmowy.
Ale też dla osób fizycznych ten leasing, bo to leasing dla firm, czyli musimy jeszcze chwilę poczekać tutaj, jeżeli ktoś chce skorzystać.
Leasing mamy dla firm.
Ale powiedz mi, jakbym dzisiaj, prowadząc przedsiębiorstwo, zakupił samochód elektryczny, będę mógł z tej dotacji skorzystać, jak ona się pojawi, nie wiem, w październiku, w listopadzie? Jak to wygląda?
Teoretycznie tak. Dlaczego mówię teoretycznie? Ponieważ program został ogłoszony 12 lipca obecnego roku i nawet jeżeli ktoś kupił samochód w maju ubiegłego, może skorzystać z tej właśnie dotacji i dostać do tych 27 tysięcy złotych.
Tak?
Nie wiadomo, jak to będzie dla firm, czy po prostu to będzie musiała być data faktury w dniu ogłoszenia tego programu, czy jednak też to zadziała wstecz. Tego nie wiemy, musimy poczekać.
Okej. Jeżeli bym dzisiaj przyszedł zamówić samochód, to kiedy go mogę odebrać? Po weekendzie, czy troszkę dłużej muszę poczekać na elektryki?
No może jeszcze przed weekendem by się udało teraz.
Jaka jest dostępność? No
Mamy wtorek, to
ale to na weekend do jazdy próbnej. A jaki jest czas oczekiwania w tej chwili na samochód?
<laughs> tydzień do dwóch.
Tak szybko?
Mamy sporo samochodów na stoku.
No to rzeczywiście, to 2 tygodnie to mnie tu zaskoczyłeś. Ja się jeszcze zastanawiam, czy coś jeszcze chcielibyśmy dodać na temat tej formy wsparcia, dotacji, bo wygląda na to, że chyba to jest coś w końcu, na co wszyscy czekali. Teraz mają być też formy wsparcia dla firm i instytucji, które chcą budować stacje ładowania pojazdów elektrycznych, żeby to poruszanie było wygodniejsze i łatwiejsze, tak? Więc miejmy nadzieję, że to się będzie działo, bo to jest istotne dla rozwoju elektromobilności. A czy, Dawid, jest coś, o co nie zapytałem, a co chciałbyś dodać?
Tak, Unia Europejska w roku 2025 będzie wymagała na krajach członkowskich stawiania stacji szybkiego ładowania co 60 km na autostradach lub drogach ekspresowych. Więc tutaj też już nie będzie już tego problemu z tym zasięgiem, że nie mamy gdzie po prostu się naładować na autostradzie lub musimy zjeżdżać z niej i gdzieś ładować się po mieście. Także też to się tutaj będzie mocno zmieniało.
No to jest fajna, dobra informacja, bo tak jak wygląda rozwój elektromobilności na świecie, jeszcze 10 lat temu było samochodów 100 tysięcy, w tej chwili mamy już 11 milionów. Z tego, co mówiłeś przed programem, w samych Niemczech jeździ milion.
Prawie milion w tym roku zapowiadają.
I już w tej chwili średnia unijna sprzedaży samochodów elektrycznych w całej tej puli to jest 10%. To już są też konkretne kwoty, więc miejmy nadzieję, że ta elektromobilność też przyjdzie do Polski, bo będzie wtedy i ciszej, i czyściej, i taniej jeździć po polskich drogach.
Zgadza się.
Dziękuję Ci, Dawid, za rozmowę.
Dziękuję.
Was zapraszam do komentowania. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie. To jest informacja dla nas, że te filmy są dla Was wartościowe. I do zobaczenia. Cześć.